Cześć Wam.
So I don't have much time and I already shot last, so let me jump like straight to the point.
Nie mam zbyt wiele czasu, więc przeskoczę prosto do sedna.
So first of all, branching.
Po pierwsze, branching.
So I will be talking today about branching in Figma.
Dzisiaj będę mówił o branchingu w Figmie.
So for me, it was like the ultimate way to version your work in Figma.
To jest najlepszy sposób dla mnie na wersjonowanie pracy w Figmie.
That's my the last discovery from like half year ago, which I fell in love with.
To jest takie moje ostatnie odkrycie gdzieś sprzed pół roku i totalnie się w tym zakochałem.
And right now, like I can't imagine working without branching.
W tej chwili nie wyobrażam sobie w ogóle pracy bez branchingu, ale przedtem,
But before that, I will let you know who you are listening to, like if you don't know me.
zanim przejdę dalej, jeśli mnie nie znacie, to żebyście wiedzieli, kto do Was mówi.
So first of all, I'm Daniel, okay. <laughs> You can know me from LinkedIn, from some couple of Facebook groups related to design, from Dribbble, from maybe Zabłocie Design Park, so the design meetup which I'm organizing together with my squad from Software Mansion.
Mam na imię Daniel i możecie mnie znać z LinkedIna, z kilku grup na Facebooku, z Dribbla, może z Zabłocie Design Park, gdzie organizuję meetupy z Software Mansion.
I'm a user interface designer or
Jestem designerem UI
designer at Software Mansion, and I'm ideally cooperating with developers, and like that's important for the sake of the topic of today's talk.
w Software Mansion, jak wspomniałam, i na co dzień współpracuję z deweloperami. I to jest dosyć ważna informacja w kontekście dzisiejszego wystąpienia.
And I'm Figma, like psycho fan, at least for now.
A oprócz tego jestem psychofanem Figmy, przynajmniej na razie.
We'll see how it goes and what I mean here.
Zobaczymy, jak to dalej będzie. Wiecie, co mam na myśli.
But I'm stuttering, so you can already hear.
I jąkam się, pewnie już zauważyliście.
I suppose means jąkam się, if you don't know like the word, and what does it mean? Like I speak with uncontrolled distractions or blocking of speech, and in my case, like showing a repetition or prolongation of vocal sounds, and that's the wonky definition.
Oznacza to, że mówię z niekontrolowanymi zakłóceniami albo zablokowaniem mowy. W moim przypadku jest to albo powtarzanie, albo przedłużanie pewnych głosek.
Let's say. And in simple English, it means I'm repeating myself, so words, parts of words,
Czyli generalnie powtarzam się, czasami są to całe słowa, czasami sylaby albo głoski.
like letters and vocal sounds, and I can't control it,
Nie jestem w stanie tego kontrolować, właśnie jak teraz.
like now. Like for me, it is like a genetic disease. Like I can do much.
To jest choroba genetyczna,
I'm sorry, so I will do my best like to let you listen to me as smoothly as possible through the talk.
ale będę się starał mówić jak najsprawniej.
So that's for the intro, like very, very quick one.
Więc tyle tytułem wstępu.
So that's the schedule for today. I divided my talk into three parts.
To jest harmonogram na dzisiaj.
The first of all, I will describe to you what branching is in my brief description, explanation, what the
Podzieliłem prezentację na 3 części, czyli przede wszystkim wytłumaczę Wam, czym jest branching,
Branching means. Then we will go through who is the branching for, so who can benefit from using branching, and the last but not least, how to boost branches, so my tips and tricks for how to make this experience a little bit better.
Potem powiem Wam, dla kogo to jest przydatne. I w końcu o tym, w jaki sposób można podbić wykorzystanie branchingu, czyli podam Wam kilka porad i trików.
Yeah, so what is the first one? What is branching?
Czym jest branching?
Let's imagine that we have the Figma, like the typical Figma file, right?
Wyobraźmy sobie, że mamy typowy plik w Figmie.
And just for the sake of presentation, I call it, for example, the login flow, as you can see on the
Tutaj sobie go nazwałem login flow na potrzeby tej prezentacji.
thumbnail. And this file can contain some, for example, let's say 10 screens for now, for the sake of the presentation, and we will call it main right now.
I plik ten może zawierać na przykład 10 screenów i nazwijmy sobie go plikiem głównym.
So this is our main. And we create a branch of it. So we are going into, let's say, some external space, but we are still in the context of the login flow.
Od tego tworzymy branch, czyli taką zewnętrzną przestrzeń, ale dalej poruszamy się w kontekście login flow, czyli tego naszego pliku głównego.
So we are still on the login flow file, but on some other space. And this branch contains everything that contains the main.
I ten branch zawiera wszystko, co zawiera plik główny,
So for example, those 10 screens.
czyli na przykład te 10 ekranów.
So branch is like a kind of
Więc branch jest czymś w rodzaju duplikatu pliku głównego, ale nie do końca.
duplicate of the main file, but not really, and I will explain to you in a second why not.
Za chwilę jeszcze o tym będę mówił.
So we create a branch to, for example, iterate on some idea. So you have a couple of iterations inside the branch about some idea, some task, like whatever.
Ale możemy sobie tutaj iterować nasz pomysł, więc w branchu możemy mieć kilka iteracji, jakichś pomysłów, jakichś zadań.
So we work in dedicated space and we leave the main untouched.
Tak więc pracujemy w takiej dedykowanej przestrzeni i nasz plik główny pozostawiamy bez zmian.
That's a very important thing. So we are not working on the main. Everything that we do, design, check, review, everything is on the branch.
Czyli wszystko tu robimy, poprawiamy, robimy review, prosimy o zatwierdzenia i tak dalej.
So branch is where like you got your couple of them. And so we do every creative stuff there.
Czyli wszystko, cała praca kreatywna się tutaj odbywa.
And like for now, that's the simplest explanation I could came up with, especially like in English, how the general idea about branching works, right?
To takie najprostsze wyjaśnienie, jakie mogłem wymyśleć, zwłaszcza po angielsku.
So what's the big deal about that?
Więc o co w tym wszystkim chodzi?
I said that
Powiedziałem,
branch is kinda a duplicate of the main file, right?
że branch to jest taki duplikat pliku głównego chwilę temu, ale kłamałem, ponieważ to jest bardziej jak takie odbicie lustrzane.
Like a couple of seconds ago. And I was lying, because it's more like a mirror reflection rather than a duplicate. Like, and what's the difference? I will show you more thing right now.
Jaka jest różnica między duplikatem a takim odbiciem lustrzanym?
If you got the original file, for example, on my left hand, and I'm doing the duplicate of the original file, I have two independent things.
Jak masz główny plik i zrobię duplikat tego oryginalnego pliku, to mam dwa
So if I change something on the original file, it won't appear on the duplicate, right?
niezależne pliki.
That's the definition of the duplicate.
Czyli jeżeli coś zmienię w pliku głównym, to to się nie pojawi w tym zduplikowanym.
And how it works in Figma about branching, if I got my main, right, and I'm doing a branch out of it, and I will change something on the main, it will be reflected on the branch.
Natomiast w przypadku branchingu, jeżeli mam plik główny i zrobię sobie branch i zmienię coś w głównym pliku, to zostanie to przeniesione również do brancha.
So it's not a duplicate, it's a mirror reflection of the main, of the each branch in the same context of the file.
Czyli to jest takie odbicie lustrzane w tym samym kontekście, na przykład w naszym login flow.
For example, the context of login flow, right? And like that's First very important
Czyli to jest pierwsza ważna
I don't know, value, let's say, about the branching.
wartość.
And second one is that Figma tracks changes in comparison to the main.
A druga polega na tym, że Figma trackuje zmiany w porównaniu do pliku głównego.
I will repeat that one more time. Figma tracks changes in comparison to the main.
Powtórzę to jeszcze raz. Figma trackuje zmiany w porównaniu do pliku głównego.
And what does it mean?
I co to oznacza?
Let's say we've got those 10 screens, as I said, on the main file.
Powiedzmy, że mamy te 10 screenów w pliku głównym.
I'm creating a branch out of it because I've got task of, for example, update 2 screens from those 10 and add 2 additional ones, right?
Tworzymy sobie brancha i na przykład chcę zupdate'ować 2 screeny z tych 10 i dodać kolejne 2.
So if those changes will be, for example, accepted by my client, I will someday merge to the main, right?
Więc jeśli te zmiany zostaną zaakceptowane przez klienta, to sobie zmerge'uję z plikiem głównym.
And when I'm merging it, I'm not merging 12
A kiedy merge'uję, to nie merge'uję 12
screens, so I don't have 10 and 2 and 2 additional ones.
screenów, czyli nie mam 10 i 2 dodatkowych, tylko merge'uję 4, ponieważ Figma trackuje zmiany,
I'm merging only 4 screens because Figma tracks changes in comparison to the main. And everything that Figma tracks and like do something about it, but only changes that are compared with the main. So it doesn't matter how big my file is or how big reflection I will do on the branch.
porównując to z plikiem głównym. Więc nie ma znaczenia, jak duży macie plik albo jak duże odbicie zrobię w branchu, tu chodzi tylko o zmianę.
It only cares about the changes, right? And if things that I did on the branch are still bad, like I don't want to proceed with merging this to the main, I can always
Czyli wszystko to, co zrobisz w branchu i stwierdzisz, że to się do niczego nie nadaje, to
archive it without need of reverting anything.
zawsze możesz sobie to
Like I don't need to copy paste back screens that I changed, because I can just cut the row and forget about the branch, because the main stays untouched, right?
zarchiwizować. Po prostu zapomnieć o tym pliku, ponieważ twój plik główny jest bez zmian.
I didn't mess with the content inside the main, that's why I'm creating a branch. And this is when the fun begins, because you can have, for example, one Figma organization.
I tutaj zaczyna się zabawa, ponieważ możesz mieć na przykład jedną organizację w Figmie.
If you are working, for example, in a big company and your company has Figma organization, then every organization can have several teams.
Jak pracujesz w dużej firmie i wtedy każda organizacja może mieć na przykład kilka zespołów.
Several teams can have several projects.
Kilka zespołów może mieć kilka projektów, kilka projektów może zawierać kilka plików i każdy plik może mieć liczne branche.
Several projects can contain several files, and every file can have multiple branches at once. Of course, like being a designer, you don't care about everything in your organization on Figma, but still there's like plenty to track down, multiple branches, updating, so reflecting the new state of the main on other
Oczywiście jako designer nie interesuję się wszystkimi plikami w Figmie, w całej organizacji, ale i tak jest tego sporo do zupdate'owania, czyli odwzorowania
branches, archiving it, and this happens on a daily basis.
tego, co się dzieje w branchach, archiwizowania
So there is not like a magic time where you are doing stuff.
wszystkiego, co się dzieje na co dzień. Więc
You need to keep track of the Every day. That's our job.
Nasza praca polega na tym, żeby po prostu
And it may sound scary and overwhelming because of the amount of branches or amount of work that we need to keep track on besides designing, because like that's our job to do design, this is more like management thing.
panować nad tymi branchami na co dzień. To może wydawać się bardzo przytłaczające i jako dodatkowe zadanie prawie zarządcze poza projektowaniem, ale tak naprawdę jest to super, bo jeśli do tego się przyzwyczaisz, to przestajesz myśleć o branchingu.
But this is like a actually pretty dope, and if you get used to it, like for me, I don't think right now about the caring about branching, the branch and so on. I'm doing it instantly with the habit, right?
Robisz to po prostu odruchowo.
And if this sounds familiar to you, because it can, you are probably right, because Figma is using Git system
Jeśli to brzmi Wam znajomo, bo może tak jest, to macie rację, ponieważ Figma wykorzystuje system Gita,
that is well known by our friends, the developers.
który doskonale jest znany naszym przyjaciołom deweloperów.
Like for them, this is an essential skill to use Git, and like you can't be a developer without knowledge how Git system works and how to like fluent with it.
Dla nich to jest zasadnicza umiejętność. Nie możesz być deweloperem bez znajomości Gita.
And for us designers, it's nothing new.
Natomiast dla nas, designerów, to też nie jest nic nowego.
Like since now you didn't need to care about branches, and about version control that much.
Znaczy jest to coś nowego, bo dotychczas nie trzeba było się zajmować branchingiem.
So if you feel like you don't understand the concept, you can always like ask me after the talk, or just ask any of your dev friends, because they will know things even more better like than me.
Więc jeżeli nie rozumiesz dalej, na czym to polega, to możesz podejść do mnie po prezentacji i pogadać albo zapytać zaznajomionego deva.
So that's the general idea about the branches, right?
Więc na tym polega mniej więcej branching.
So I assume you already know how it works. So who can
Czyli zakładam, że już w tej chwili wiecie, jak to działa.
use it? Like who can benefit from using branching?
Kto najbardziej korzysta z branchingu?
This edition of Design Ways is about crossing perspectives, right? So I prepared 4 perspectives for roles that can use branching in the same place, in the same file, in the same Figma, and so on.
Ta edycja konferencji dotyczy Crossing Perspectives, dlatego tutaj chciałbym opowiedzieć aż o 4 rolach czy grupach użytkowników, którzy z tego mogą korzystać.
So first of all, we have the designers, and we can, like with branching, we can explore the ideas as freely as never before.
Więc po pierwsze mamy designerów. W branchingu możemy eksplorować bardzo swobodnie pomysły.
Like there is no need to create a couple of files for iterators.
Nie trzeba tworzyć kilku plików do iterowania
You don't need to care about some sandbox pages and so on.
czy jakichś sandboxów.
That's how, for example, I used to work by, for example, iterating on
Kiedyś na przykład ja tak robiłem, kiedy sobie coś iterowałem
something, trying to come up with new ideas.
i próbowałem wymyślać jakiś nowy pomysł.
Before branching, there was no like a cool way to do so without doing a bigger mess inside Figma.
A w tej chwili branching pozwala mi robić to samo w Figmie bez robienia bałaganu.
Right now, you can just create a branch and do whatever you want on that branch.
Po prostu robisz sobie branch i działasz.
Like pure, pure freedom, because you will not broke anything, because everything is in a separate page, separate like space occupied the branch.
Także duża swoboda działania, bo niczego nie psujesz, bo wszystko masz zapisane w tej osobnej przestrzeni.
Secondly, you can keep clean and neat files.
Po drugie,
So I will repeat that one more time.
zachowujesz porządek w plikach.
The main stays fantastic, right? So there is always a clean state of Figma that you can refer, watch, screenshot, showcase, whatever.
Powtórzę raz jeszcze, plik główny się nie zmienia.
Because Every mess, every creative mess, let's say, is happening on the branch, because there is always a place where things are pretty clean.
I cały ten kreatywny bałagan odbywa się w branchu. I tam utrzymujesz sobie porządek tym sposobem.
And the last but not least, test and update design systems like a pro.
Poza tym możesz update'ować sobie system jak profesjonalista.
And I haven't touched how open branching is when working on a design system, because that's the whole new world.
Naprawdę to bardzo pomaga w pracy nad design systemami.
But I could came up with a whole talk or even a workshop about how to use branching specifically on the design systems, and I don't have that much time <laughs> right now.
Prawdopodobnie mógłbym tutaj wygłosić całe osobne przemówienie na ten temat, ale nie mam na to tyle czasu.
So for now, you need to believe me and like wait for the next talk, probably about that.
Więc na razie po prostu wierzcie mi na słowo i poczekajcie na kolejną prelekcję, możliwe, że w tym temacie właśnie.
Second perspective is about the developers. So they can know exactly what should be developed.
Kolejna grupa to deweloperzy, którzy dzięki branchingowi wiedzą dokładnie, co trzeba zakodować.
Like they will never again implement like not accepted screens that were flying somewhere around on Figma, because we have a single space to do everything, right?
Nie będą musieli już pracować nad niezaakceptowanymi screenami, które gdzieś tam fruwają po Figmie, ponieważ macie jedną przestrzeń do wszystkiego.
And the second thing is about avoiding distraction by irrelevant content.
Po drugie,
So with the standard board, so branches, branches, you can show changes that were made, that was made for the particular task or job, and those will be board in Figma.
unikają rozproszenia się przez jakiś content, który w ogóle nie ma związku z tym, co się dzieje. Bo wszystkie zmiany, które zaszły w danym tasku na przykład, znajdują się na jednym boardzie i to jest prawdopodobnie największa korzyść dla deweloperów.
So that's probably the biggest like advantage for developers that I'm seeing in my own project. But right now I don't need to explain what should be done because everything is pretty obvious with the branches.
Nie muszę już teraz tłumaczyć, co trzeba zrobić, bo dzięki branchingowi jest to dosyć oczywiste.
And what is more about that last part is that we have the additional customizable space for handoff.
Poza tym mamy dodatkową customizowalną przestrzeń na handoffy, czyli to taki nowy segment
So this is like a new segment for our handoff process that we can customize, make our own, apply our own ideas, and so on.
w procesie, który możemy kustomizować, stosować nasze pomysły i tak dalej.
The third perspective is for testers.
Trzecia perspektywa to perspektywa testerów, którzy łatwo mogą porównywać sobie Figmę z tym, co mają na produkcji i to jest super ważne, to jest duża zmiana w dobrym kierunku, bo nie muszą skanować całej Figmy
So they can easily compare Figma with production. And this is so important. And it's a so huge boost for them to focus just on the changes that we have made and not scan the whole Figma over and over again, that they are like used to it. So right now they don't need to track the Figma once per week what has changed, because everything is pretty obvious with a couple of branches attached to the Jira task, for example.
w taki sposób, jak robili to teraz. Nie muszą trackować Figmy raz w tygodniu na przykład i sprawdzać, co się zmieniło, bo wystarczy do Jiry podpiąć kilka branchy i wszystko jest jasne.
And the last thing is track changes to update automated tests quickly.
Poza tym trackowanie zmian, żeby szybko automatyzować testy automatyczne.
So this is similar to the developers case, like because the difference is that they are implementing the feature that we've designed, and the testers are changing the automated tests.
To jest dosyć podobne do przypadku deweloperów. Różnica polega na tym, że są implementowane feature'y zadesignowane i wtedy testerzy zmieniają sobie odpowiednio testy automatyczne, czyli wtedy znowu nie muszą
So for them it's so important like to have just the changes about the things. They don't need to like over invent the things During the sprint and just save time.
wszystkiego tworzyć od nowa i zaoszczędzają bardzo dużo czasu.
And the last perspective, so perspective of the client.
I ostatnia perspektywa, perspektywa klienta.
First of all, they can see only things that really should see.
Po pierwsze, widzą tylko rzeczy, które powinni widzieć, czyli zawężamy ich uwagę, zwracamy ją tylko tam, gdzie potrzebujemy, czyli jakieś bugi albo zmiany, albo jakieś ważne taski, które chcielibyśmy pozamykać w danym sprincie.
So it's about narrowing their focus just on the things that are very important right now and matter the most. So changes, new things, maybe some bug, maybe some very important tasks that we like to close this sprint and so on, without the need of talking on the big picture that some clients are used to it, to always find things that for them are not so important for the sake of the progress of the project, right?
I nie ma potrzeby mówić o szerszym kontekście, tak jak często się to odbywa z klientami. Czyli unikamy mówienia o czymś, co nie jest w danym momencie ważne dla projektu.
And secondly, client always has the main file to scan the progress.
Po drugie, klient zawsze ma plik główny, w którym może sobie śledzić postęp,
So once again, main file stays untouched, right? So there's always a file to refer during calls, during, I don't know, pitching to investors, checking the progress, and so on.
więc zawsze ma ten plik główny, który służy nam jako punkt odniesienia podczas calli albo podczas pitcha dla inwestora.
So always there's always a clean space, not under
Tak więc zawsze jest taka dedykowana przestrzeń
our construction and creative work, to have the current state of the project somehow on some couple of tasks, right?
i zawsze można podejrzeć sobie aktualny stan w projekcie.
But the list, of course, the list is endless, and I can name a couple of other benefits or other roles that can be boosted by branching, such as the whole, for example, management side of the project, so product owners, product managers, and so on, and even previously mentioned roles, but divided into different experience levels, right?
Oczywiście lista jest nieskończona i tych korzyści i perspektyw jest dużo więcej. Na przykład dla project managerów, product ownerów i wcześniej wspomnianych ról, ale podzielonych jakby na różne poziomy doświadczenia, czyli na przykład junior może mieć inną perspektywę na branching niż senior.
So the junior may have other perspective for branching than senior, for example. So you already know how the branching works.
Tak więc wiecie już, jak to działa.
You probably know who could be doing what with the branching.
Wiecie, kto co może zdziałać z branchingiem, więc jak poprawić jeszcze to doświadczenie, jak sobie skustomizować flow.
So how to do this, how to make this experience a little bit easier, better, or our own, so customize the flow of the branching. So first of all, task number inside branch name.
Po pierwsze, w nazwie zawrzeć numer taska.
And this tip isn't for us designers, because it could help mostly the management positions.
To nie jest w zasadzie dla nas designerów, to głównie pomoże osobom zarządzającym projektem, ale to jest prawdopodobnie najważniejsza rada podczas tej prezentacji i rekomenduję to zawsze, zawsze to robię.
And for me, that's probably the coolest tip from this presentation that I used to do every time right now. So this makes product owners' life easier. Product owners are the people that managing the state of project, making the planning, take care of Jira, and so on.
Ułatwia to życie product ownerom, czyli ludziom, którzy zarządzają projektami, planują,
Because they can easily scan our branch list and know what is currently in the move without the need of entering each of the branch and checking it manually.
ponieważ łatwo sobie mogą przeskanować listę branchów, sprawdzić, nad czym pracujemy, a nie muszą wchodzić do każdego brancha
And that's a Huge improvement and time saver for them and for us.
I to jest ogromne ułatwienie i oszczędność czasu.
It's like a couple letters inside the branching.
A dla nas to jest kilka znaków w nazwie.
Secondly, separate page for creative mess.
Po drugie,
So you can still have your own way of doing pages inside the file, and that's
osobne strony na pracę kreatywną. W każdym pliku masz ileś page'y
okay. And you can still have the task board. That's my
i nadal możesz mieć też taskboard,
custom name, but you can call it whatever you want. Sandbox, scratchpad, and any other ideas.
scratchpad albo sandbox, zwał jak zwał.
But for me, task board will sound cool.
Dla mnie taskboard brzmi fajnie.
So I'm doing everything that the task for the branch
W każdym razie robię wszystko, całe taski
requires on the single page. I'm doing the configurations, the creative mess, wireframes, mockups, even the
na pojedynczym page'u i mam tam wszystkie wireframe'y, mock-upy, nawet etap review można tutaj załatwić i potem jak uzyskamy akceptację, to przenosisz sobie screeny na odpowiednie page'e.
review stage. And after everything is accepted, I just simply move corresponding, like move the screens to the corresponding pages. So in this scenario, I could work on some improved flow login overall and move part of the screens into the login
Czyli tutaj na przykład mam poprawiony flow logowania i część screenów przeniosłem sobie już na
screens page and part of the screens to the onboarding modal and merge the branch.
login screen page. I jak masz wszystko zaakceptowane, to sobie merge'ujesz branch.
But before the merge, merging, ask for a review.
Ale przed zmerge'owaniem musisz poprosić o review.
So if you have more designers in the team, let them know what you are merging and let them double check you.
Jeżeli masz więcej designerów w zespole, to daj im znać, co merge'ujesz, niech cię sprawdzą.
And that's not my whim, because developers do the code reviews constantly, and that's the part of their process of working, right?
To nie jest moja taka zachcianka. Deweloperzy też robią cały czas code review i to jest element ich pracy, więc pozwala to nam wszystkim w zespole rozumieć, gdzie jesteśmy, co się wydarzyło, co zostało zaprojektowane
So it allows to be the whole team on the same page, what is going on, what has been designed and well, and it's like ensuring the quality and so on and so on.
i zapewniamy dzięki temu jakość.
Like code reviews, so the design reviews are pretty, pretty, pretty cool method to
Tak więc design review to jest bardzo fajna metoda,
like if you have other designers to not detach from the team and still be on the same page across the team.
jeśli nie chcesz pozostawiać innych designerów gdzieś poza kontekstem i chcesz, żeby wszyscy w tym uczestniczyli.
And the last tip is about archiving the branches.
Ostatnia porada to archiwizacja branchy.
So try to keep clean list of branches and not cluttered one.
Staraj się utrzymywać
Archive all branches that are irrelevant right now, because you can restore them anyway.
czystą listę branchy. Wszystkie branche, których nie potrzebujesz, archiwizuj, bo i tak możesz je przywrócić.
So active branches, and you can see on the right, and I repeat the tip.
Więc tutaj po prawej mamy aktywne branche.
If like the Branches should be for the recent work.
I aktywne branche
So the work from this sprint, from the last sprint, maybe from upcoming sprint, and the rest can be archived because you can always restore them if needed.
to jest ostatnia praca z na przykład ostatniego sprintu, a resztę można sobie zarchiwizować, bo zawsze możesz je przywrócić, jeśli będzie taka potrzeba.
And if you want to know more, there is always a Figma documentation about branching.
Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zajrzyjcie do dokumentacji Figmy dotyczącej branchingu.
I can recall 2 or maybe 3 videos on Figma channel just about the branching, so a couple of months just to learn from.
Mogę polecić Wam 2 czy 3 filmiki na kanale Figmy, konkretnie o branchingu.
And of course, you can always hit me up on the conference after the talk, on the link on the LinkedIn as well.
I oczywiście możecie zagadać do mnie tutaj na konferencji albo na LinkedInie.
You can just chat.
Możemy pogadać.
And that's probably it. So I hope you found it interesting and you will check out branching at work tomorrow.
To wszystko. Mam nadzieję, że było to dla Was interesujące i przetestujecie sobie branching w pracy jutro.
Great, thanks.
Dzięki.